Ej, czemu nie ma Mikołaja w tym roku?
Bo ja wódki nie piję. Ja piję tequila, whisky, tequila i piwo.
Ty masz czternaście lat.
Dlatego nie piję wódki.
Kłóciłem się z rodzeństwem. Przeklinałem.
Paliłem rakiety.
Przez co?
Mikołaj mnie nie chce.
Masturbowałem się.
Jakbyśmy może, może jakbyśmy spędzili trochę czasu z rodzicami zamiast w TikToku, to by przyszedł Mikołaj.
Nie. TikTok jest ważniejszy.
Chciałbym więcej czasu spędzać z rodziną.
Kurwa, ostatnio widziałem TikToka, gdzie,
No.
Może więcej zasłużę na prezenty.
gdzie była taka pani i ona dupą kręciła.
Przestań mnie śmiać.
W sensie, wiesz, pupą.
Pierdolę. Proszę.
Fucking right in the pussy.
Wow!
Yeah, boy. What the fuck's name are you doing?
To jest interwencja. Jesteście alkoholikami. Rodzice was kochają. A wy? Jak się pokazujecie swoim rodzicom? Będziecie rodzice z was dumni? Oddaj. Mikołajowy czar! Pornografia. Właśnie tak, do takich standardów teraz są sprowadzane dzieci. Ho, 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 ale spokojnie!
Ja nic nie zrobiłem.
Ja, Mikołaj, przyszedłem tutaj, żeby was uratować! Dla każdego z was prezenty, prezenty, ale żeby je otrzymać, musicie nauczyć z powrotem. Powro- traktować święta poważnie. Traktować je z szacunkiem. Kochać swoich rodziców, a więc każdy z was otrzyma mikołajowe zadanie. Ho, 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 ho.
Ja nie chcę mikołajowego zadania, Mikołaju.
Ho, ho, ho. Zaczniemy, droga młodzieży, od Kamili.
Ty, Kamila. Je, nie, jeszcze nie.
Dziękuję.
Ty będziesz teraz musiała nadrobić to, że ty oglądasz za dużo gejowej pornografii. Ho, ho, ho.
Przepraszam, Mikołaju.
Wielkie, nie, wielkie zło, nie wolno.
Proszę, wybacz mi.
A więc żeby odkupić tak wielkie zło,
To ja kurwa już. No to.
żeby odkupić tak wielkie zło, będziesz musiała mm, zejść do piwnicy na dziesięć godzin.
Nie, Mikołaju.
Ho, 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 ho.
Nie, no Mikołaju.
Będziesz paliła w piwnicy przez dziesięć godzin.
Ja się...
Ho, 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 ho.
Nie, Mikołaju, się boję.
Do piwnicy. Ho, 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 ho.
Ale mogę. Ale ja dalej...
Ho, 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 ho.
Mikołaju, ale ja dalej...
Ho, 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 ho.
Ja nie chcę, Mikołaju.
Ciemności!
Mikołaju, ja nie chcę.
Na wynocha!
Approximately ten hours later.
Ho, ho, ho! Czas nadszedł!
Już mogę wyjść stąd?
Nie! Przedłużamy ci o drugi raz!
Ten hours later.
Ho, ho, ho!
Mikołaju, proszę, już nie będę nigdy, nigdy oglądać pornografii gejowskiej.
Tak właśnie myślałem! Ho, ho, ho! Wracaj na miejsce!
Mikołaju, proszę, już strasznie i ciemno i zimno, ja już nie chcę.
Gratuluję! Jesteś znowu grzecznym dzieckiem! Proszę bardzo! Ho, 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 ho!
Już nie chcę. Co ja dostałam? O kurwa, zajebiste!
Nie przeklinaj święta! Ho, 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 ho! Albo będziesz miała następne pięć godzin!
Proszę, ja nie chcę!
Ho, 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 ho!
To bardzo fajny prezent, Mikołaju, dziękuję. Skąd Mikołaj?
Lepiej, żeby był! Ho, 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 ho!
Skąd Mikołaj wiedział?
Czy to jest wersja Golden Kurde?
Mikołaju, dostałem...
Motorbike zapaliło?
<laughs> Mikołaju, dostałem dinozaura na rękę, dziękuję.
Wiem! Ho, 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 ho! Durna jak babo! Ho, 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 ho! Tak właśnie myślałem! Ho, ho, ho! Następne szczęśliwe dziecko! Ho, ho, ho!
Ła, to to jest.
Kurwa mać. Ho, ho, ho!
Ale co?
I formules.
Marcin! Ho, ho, ho!
O kurwa.
Marcinku! Ty za swoje występki przeciwko małym leśnym zwierzątkom wej otrzymasz karę od nich! Ho, ho, ho! Oto raciczka jelenia Mikołaja zamieniona w przedmiot tortur. Ho, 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 ho! Kładź się na krześle.
Ja chcę tylko powiedzieć, że to nieprawda.
Nie! Kładź się na krześle. Ho, ho, ho!
Kurwa, czuję to boli!
Jeszcze nie dotknąłem, ty idioto! Ho, ho, ho! Ho, ho! Drogi Marcinku! Jesteś znowu grzecznym dzieckiem! Ho, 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 ho! Zasłużyłeś na swój prezent! Ho, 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 ho!
Najlepsze ciastka, bonitki.
Swoją barkę zostawiam na brzegu. Panie! Śpiewaj ze mną, Mikołaju.
Baza. Nie kazałem ci przerywać, durniu! Nie kazałem! Ho, ho, ho! Mikołaj jest bardzo szczęśliwy z takich grzecznych dzieci. Ho, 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 ho! Przejdźmy dalej! Ho, ho, ho.
Topór! A a. To, to. Co zajebiste.
Nie przeklinaj święta! Ho, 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 ho!
Nie no.
Wiem, o co chodzi.
Też wiem.
Magiczny Mazurek! Ho, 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 ho!
Zabierz tą swoją magiczną fujarkę i daj nam Mikołaja powiedzieć.
Płać.
Dobra, pierdol się.
Muszę obejrzeć tutorial na YouTubie, żeby sobie przypomnieć.
Indianin.
Zepsute! Ho, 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 ho! Przejdźmy dalej! Ho, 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 ho! Kacper! Ho, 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 ho!
Kurwa, mam uwielbić
Drogi Kacprze, ty nie poszedłeś na siłownię! Ho, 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 ho! Straszna kara! Ho, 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 ho! Miała nie przychodzić przez ciebie! Ho, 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 ho! Będziesz stał czterdzieści osiem godzin na mrozie! Ho, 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 ho! Wypierdalaj! Ho, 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 ho!
Mikołaju, czy jest jakaś inna opcja?
W tej chwili!
Czy muszę? Czy muszę, Mikołaju?
Wypierdalaj! Ho, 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 ho!
Mikołaju, litości!
Masz tu stan!
Mikołaju, nie, litości!
Lepiej, żebyś to był, jak otworzę!
Mikołaju, nie, proszę!
Ho, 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 ho!
Forty-eight hours later.
Ho, ho, ho! O! Mm. Mikołaj nie poniesie odpowiedzialności karnej! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Udało ci się!
Ja już nie chcę do Mikołaja!
Ho, ho, ho! Ho, ho! Wstawaj! Wstawaj, powiedziałem! Ho, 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 ho! Zasłużyłeś na swój prezent z fabryki Mikołaja! Ho, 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 ho!
Zapakowane! Drugi raz. Kurde, ile ich jest?
Bo każę elfom ci to rozmontować! Ho, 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 ho! Przestań o tym gadać.
Wow! Nowe słuchawki! Earphones. Dziękuję, Mikołaju. Płyta! Król Albanii!
To jest fajne akurat. Ja bym chciał
Dziękuję, Mikołaj, to mój ulubiony zespół.
Będę musiał zwolnić tego elfa! Ho, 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 ho!
Skąd wiedziałeś?
Kochamy, to nasze ma.
Czy to kolejna płyta? Trevoci Witchowe, Darek Tarczewski Orkiestra z Siusiakiem.
Ho, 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 ho!
O, niesamowite.
To akurat ja narysowałem!
Zawsze taką chciałem. I ostatni prezent. Kalendarz adwentowy z umieśnionym mężczyzną?
Dokładnie taki sobie wymarzyłem.
Jak to zmyślone mężczyzną? Ho, ho, ho! Miał być Tomek lokomotywa! Ho, ho, ho! Będę musiał zabić któregoś z elfów! Ho, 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 ho!
Ja cię nie mogę. Obrazek siusiaka ob obramkowany.
Mateusz! Mateusz! Ty!
Bajkę przepraszam.
Ty! Gdzie mam z tobą zacząć? Bośnia! W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Mateuszu! Ho, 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 ho!
Tam mają C K M swoje. Będziemy tam dotrzeć. Będziemy szli przy, przy wysokich skałach. Zakładaj, chodź, bierz broń. Idziemy.
Uściśnij moją rękę! Ho, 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 ho! Mateuszu, oto prezent mój personalnie wybierany! Ho, ho, ho! Mateuszu, otrzymasz swój prezent, jeśli zgadniesz, co to jest za alkohol! Ho, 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 ho! Trzy podejścia. Każę ci tą rojarkę rozmontować i wmontować w dupę! Ho, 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 ho!
Mogę zobaczyć bez łba?
Nie? Głupcze? Ho, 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 ho!
Mogę spróbować?
Nie?
Alkohol?
Pierwsze podejście.
Mogę spróbować?
Zaraz ci policzę jako drugie! Ho, ho, ho! Co to jest?
Bardzo śmieszne, bo mogę śmieć.
To teraz świeżak, skup się, bo dzisiaj sprawdzam, jak smakuje whisky z Biedronki. Golden Loch, marka znana jak kraj długi i szeroki, którą weterani imprez nazywają pieszczotliwie, tłumacząc jej nazwę literalnie, czyli dosłownie Złotą Lochą. Bądźmy szczerzy, Złota Locha
Mocz Marcina. Mocz Marcina.
Zgaduj dalej.
To są twoje szczery, Mikołaju.
Obrażasz destylarnię Mikołaja?
Hiskel.
Nie.
Rum. Cider. Miód pitny.
Tak!
Ho, ho, ho!
O, za pierwszym zna...
Zgadza się!
Za pierwszym.
Za pierwszym! Ho, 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 ho!
Za pierwszym razem.
Wesołych miód! Ale jaki miód? Ho, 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 ho! Ale jaki to jest rodzaj? Ho, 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 ho!
To jest, skoro ma szesnaście procent, to jest pewnie dwójniak albo półtorak.
To jest dwójniak twój ulubiony! Ho, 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 ho!
Mój ulubiony, yo! A to serio wygląda jak szczyny.
Max Struktor! Ho, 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 ho!
Będę go jadł. Będę go jadł.
Max Struktorze!
Uwielbiam cię.
Zostaw mnie, nie zbliżaj się do mnie, nie zbliżaj się, zostaw mnie, kurwa.
Ty jesteś... Ty jesteś zły!
On nie jest na diecie. Procent.
Zostaw mnie, nie zbliżaj się.
Zabij się, zabiję ciebie.
Co tam?
Jesteś zły! Ty wystawiasz dupę na kolegów! Ty spóźniasz się! Jesteś zły, Max Struktorze! A więc teraz ja użyję mikołajowej magii, żeby opóźnić coś twojego! Twój pierwszorodny będzie nieżywy. Twoja, twoja żona będzie w ciąży, ale on tam pozostanie zbyt długo. Będą musieli ciąć cesarką. Nie będzie oddychał. Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! No to twój prezent! Ho, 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 ho!
Co to kurwa jest? Nie przynudzaj w tabletkach, dostałem. Dostałem dziób. Na samą dupę dostałem.
No kurwa, nie wytrzymam zaraz.
A to jest zajebiste.
<laughs> Dostałem
Słowika znaleźć pod...
Czujecie?
Wiem.
Luceto Candado.
Co, co to?
O.
A to dobre akurat.
Nie potrzebuję tego, mam prawdziwe banknoty. Skończ pierdolić. Nie, no dobrze. Nie będę pierdolił. Psycha refleks.
Statku, moje największe marzenie.
Jasna góra. Nie rozumiem. Tymczasem zamknął mordę i niczego głupiego nie palnął.
To jest na ból dupy?
No?
Z farmaceutyki Mikołaja! Ho, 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 ho!
To jest tester. Nie ma, bo ktoś użył. Co to za prezent, kurwa? Użyli mi tego.
Masz kurwa problem! Ho, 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 ho! Następny będzie! Ho, ho, ho! Król Dawid Roszko! Ho, ho, ho! O, a żartowałem.
Mordo król jest jeden, Dawid Roszko.
Co myślałeś, że będziesz taki sprytny? Myślisz, że przegonisz kolejkę?
Dawid Roszko.
Myślałeś, że jesteś lepszy od reszty?
Tak. Tak.
Że ty nie będziesz nic zrobić?
Tak.
I za właśnie twoją dumę i pychę! Ho, ho, ho! Będziesz musiał wypierdalać.
Tak. A kto to puka?
Policja! Ho, ho, ho! Nie mogą wiedzieć, że tu jestem. Ho, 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 ho! Poczekajmy chwilę.
Ho, ho, chyba sobie poszli. O kurwa. Coś ty przyniósł, kazancie. <gasps> Flaszeczka! Ho, ho, ho! Trzeba było tak od razu. Ho, ho, ho! Zapraszam! Masz. Nie dawaj tego nikomu. I za to, że nie dasz temu nikomu, dostaniesz swój prezent. Ho, ho! Gdzie ja go ja
Nie wiem.
Ho, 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 ho! Oto twój prezencik.
To już kolejny. To się zdarza często, jeżeli chodzi o laski cukrowe. Bardzo niedobry produkt dla dzieci.
Ale spokojnie. Magia świąt! Ho, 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 ho!
Dziękuję, Mikołaju!
No, no. Nie połykaj.
<laughs> Dobra, co tu kurwa jest? O! Fidget spinner!
Uuu, zawsze taki marzyłem.
Suchary. Umiesz suchary?
Przychodzi młody mężczyzna do apteki.
I mówi, ho, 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 drogi aptekarzu, dziewczyna zaprosiła mnie na Wigilię, ho, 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 i jeżeli mi się poszczęści, to będę musiał ją, ho, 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 a do tego będę czegoś potrzebował. A, kondomy, mówi sprzedawca i podaje mu paczkę kondomów. Ho, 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 drogi sprzedawco, dostajesz prezent, jeżeli dasz mi jeszcze drugą paczuszkę, ponieważ em, ta dziewczyna ma ładną matulę, ho, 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 i z nią też będę musiał coś spróbować, ho, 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 ho. Więc sprzedawca poda drugą paczkę. Następnego dnia Mikołaj, ho, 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 siedzi przy stole, cicho i nic nie mówi. I dziewczyna do niego się zwraca. Gdybym wiedziała, że jesteś taki cichy, to bym cię nie zaprosiła. A Mikołaj na to, gdybym wiedział, że twój ojciec pracuje w aptece, to bym nie przyszedł, ho, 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 ho.
<laughs> O co chodzi?
Kurwa, to ma popit w sobie. Ja pierdolę! Ten elf, co to robił, ma dosyć premię. Albo ci kurwa sanie przerobię na traka.
Nie denerwuj mnie, Dawid Roszko! Magia świąt wlicza skręt jądra! Ho, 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 ho!
Narkotyki. Kokaina, mefedron. Kolejne narkotyki. Opium w tabletkach. Firetabs. Co to jest? Paliwo w tabletkach? Co to kurwa jest? Zażyję. Kalendarzyk personalny. Otwórz działalność. Piwo kup. Styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Nagraj film ze słoikiem, styczeń weź. <laughs> Ogolić się styczeń. Volkswagen Polo, styczeń, luty. Jeden szczaw, <laughs> jedz szczaw, luty. Siłka, siłka, zabij gruga, zrób karpacze. Zachlej mordę, kaca lecz. <laughs> Zjedz zupkę z chlebem, posiłek. Zesraj się na rzadko. O kurwa, to jest zapisane. Co jest w sierpniu? Rowerek i wycieczka, dzień drugi wycieczki, przejazd przez front. Fortnite, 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 Fortnite. Pojedź do kamień i zabierz dom Joli. Da się zrobić. Ubierz się ciepło.
Odbierz swoje artykuły oraz dowód zakupu. <laughs> Romper Extreme.
Śmiało, ho, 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 ho.
Kurwa.
Smakuje romper Extreme.
Nóż!
Nie! Nie! Nie w święta!
Gole się. O kurwa, drzwi. Baton de cola Glustik. Pegemanto Edbara. Kurwa. Dziękuję, Mikołaju.
Ho, ho, ho! Czas na kolejne dziecko! Ho, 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 ho!
Dla kogo zostało?
Nie interesuj się, bo kocie mordy dostanie. O kurwa, to psy! Dzieci! Będę musiał się z wami pożegnać! Ho, ho, ho! Świąteczna magia! Ho, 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 ho.
Hurra, Mikołaj!
Dobra, wysrałem się, co tam chłopaki?
Mikołaj był, jak cię nie było.
E, tam chuja był Mikołaj.
To skąd się wzięły te prezenty?
Uuu, kupiliście prezenty, ekstra. Co my tam mamy?
Ole waza prezent.
O, gryzaczek.
Weź go sobie wsadź w dupę.
Kurwa, to jest błąd ortograficzny z H E W. Jak do tego doszło? Któryś elf spierdolił sprawę. Dobra, to jest kurwa bazowany prezent. To jest przeciwnik, którego będę musiał pokonywać powoli. To jest bardzo dobry prezent. A to, żeby pomóc, masa w kostce, skurwitosce.
Bombello.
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 Bombello. Dobra. To były udane miesiąc przed świętami. Chodźmy pić!
Albo Kizo.
Nie, mo mogę zrobić Morgana Freemana.
Nazwij to, nazwij to opowieść Wigilii na Roszes.
Dobra.
Kiedy stanął nad brzegiem, szukał łodzi.
Gotowych łzami, by mówić serca słów Bożych prawdę. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z Tobą nowy zacznę dziś łów. Jestem.
O kurwa, no nie.